Cześć kochani, tutaj Gosia i dzisiaj zajmiemy się pozycją wojownika pierwszego. Zacznijmy sobie od wykroku. Pięty są w jednej linii, mniej więcej. Następnie biodra są skierowane na prosto. Są w jednej linii. Mhm. Noga z przodu ugięta w kolanie, kolano mniej więcej nad naszą kostką się znajduje. Aktywny brzuch. Mhm. Klatka piersiowa otwarta i ręce wyciągnięte w górę. Jest to aktywna pozycja i całe ciało tutaj pracuje. Noga z tyłu wyprostowana, możemy spojrzeć w górę, ale równie dobrze możemy patrzeć przed siebie. Tak jak wolimy. A teraz pokażę Wam, jak nie robić. Przede wszystkim pięty nie są w jednej linii. Zauważcie, że jedna stopa jest z jednej strony maty, a druga z drugiej. Zbyt mały wykrok, tego też nie robimy. Albo też zbyt duży <laughs> wykrok naszych nóg. Tego również nie robimy. Kolejna sprawa, bardzo ważna, to kolano nogi z przodu. Nie, nie może wychodzić poza linię naszych palców. Jest to bardzo niezdrowe dla naszego kolana. Kolano jest nad kostką. O tym cały czas pamiętamy. Następna ważna rzecz, pokażę to może z tej strony, będzie lepiej, to nasze biodra. Biodra chcemy, żeby były skierowane na prosto. Kiedy są otwarte, to nie jest wojownik pierwszy. Widzicie, teraz są biodra otwarte. Chcemy, aby biodra były w jednej linii skierowane na prosto. Mam nadzieję, że dobrze to Wam pokazałam. Naprawdę się starałam. Kolejna sprawa to takie, to wypychanie żeber i wypychanie brzucha do przodu. Tego również nie robimy. Chcemy, żeby brzuch był aktywny w tej pozycji. I całe ciało tak naprawdę jest aktywne. I oczywiście spokojny oddech. Pięknie. Dziękuję Wam bardzo za obecność i wspólne ćwiczenia. Do zobaczenia na kolejnych lekcjach. Buziaki. Pa, pa.